Już właśnie sięgał po broń, natomiast jak się przyjrzał, zobaczył, co jest grane, to była noc, no to dostrzegł, że to jest obcokrajowiec, biały. Oprócz tego jest cały na golasa, nie ma żadnych ciuchów. No a jak do niego podszedł, to się okazało, że jest cały umorusany w gównie. Chcę zacząć ten film od zwrócenia uwagi na coś bardzo ważnego moim zdaniem. To, że schizofrenia w wielu rdzennych, plemiennych społecznościach na całym świecie nie była uważana za schizofrenię. Po prostu gdy rodziła się osoba taka, która była trochę inna, widziała więcej, zachowywała się inaczej, to była taka osoba brana pod skrzydło szamana i była uważana za kogoś, kto ma dar, kto jest osobą obdarzoną, którą trzeba się zaopiekować, żeby ten dar w odpowiedni sposób można było wykorzystać dla całej społeczności, plemienia, wioski. No i szaman wtedy uczył taką osobę od samego początku, pozwalał tej osobie zrozumieć, że nie jest chora, nie jest szalona, tylko po prostu widzi więcej, czuje więcej i wie więcej. Więc no moim zdaniem to jest bardzo ważne, żeby od tego zacząć. I no nie chciałbym zrobić kolejnego filmu śmiesznego o kimś, kto był u mnie, o pośmiejmy się, gościu był chory psychicznie. My w dzisiejszych tak zwanych nowoczesnych czasach mamy taki, a nie inny system <laughs> opierający się na pieniądzach, jeśli chodzi o leczenie ludzi. No i właśnie osoba, która powinna być traktowana jako ktoś z darem, jest uważana jako debil. Po prostu psychol, trzeba go zamknąć, nafaszerować lekami i odgrodzić od reszty społeczeństwa, no bo on nic dobrego wnieść nie może. Ta osoba była kimś, kto no, był takim łącznikiem pomiędzy społecznością, ludem, a światem duchowym, tak? Potrafił komunikować się właśnie z bytami po drugiej stronie, duchami, światem duchowym i tak dalej. No możecie sobie to wyśmiewać, ale jeżeli zaczniecie przeprowadzać taki poważny rekonesans na ten temat, to przekonacie się, że niepozornie niepołączone ze sobą plemiona na różnych kontynentach tysiące lat temu zachowywały się dokładnie tak samo w tym przypadku. To, w jaki sposób obecna medycyna podchodzi do tego problemu, moim zdaniem jest z dupy, że tak powiem kolokwialnie. No ale wiadomo, hajs musi się zgadzać, tak? A na kim najlepiej się zarabia? Na zdrowym czy na chorym? No, zależy, jaki się ma biznes. No właśnie. Okej, a więc historia schizofrenika. W przeciwieństwie do szybkiego, to właśnie po tej osobie było od samego początku widać, że no coś jest na rzeczy. Po prostu zauważyli to wszyscy, że ten gościu jest jakiś dziwny.
Potrafił stać sobie na środku guest house'u, gdzie ludzie siedzieli powiedzmy przy ścianach na jakichś tam siedzeniach, a on sobie stawał, miał piłeczkę od tenisa i odbijał tą <laughs> piłeczkę od podłogi i tak patrzył się na każdego spod byka, nic nie mówiąc, takim no dziwnym wzrokiem, takim nie do końca jakby przyjaznym się wydawało. Więc już po kilku dniach, no też skończyło się tak, że nikt go za bardzo nie lubił, bo był bardzo dziwny i ludzie zwracali na to uwagę. Natomiast no co, był to po prostu dziwny gość. Dziewczyny się go też trochę bały, pomimo że jakoś tam się do nich nie dobierał, jak szybki. No i całe szczęście on w sumie większość czasu spędzał poza domem. Później się okazało, że z lokalnymi Filipińczykami. No i niestety tam doszło jeszcze do brania filipińskich kryształów, że tak powiem, czyli nie wiem, czy mogę to powiedzieć, ale bo ta nazwa tutaj, no nieważne, ci co wiedzą, to wiedzą, tak? Najtańszy drag świata, najbardziej wyniszczający mózg. Osoba, która ma dar, <laughs> powiedzmy, czyli schizofrenię, nie powinna brać tego typu rzeczy. To powiedzieli lokalni później, że on faktycznie brał. Minął jakiś tydzień, on już dostał też kilka ostrzeżeń, bo zachowywał się dziwnie, ludzie go nie lubili, no po prostu był bardzo dziwny, ale nie agresywny, tylko po prostu dziwny. No i ja mu powiedziałem, że słuchaj, no nie możesz w taki sposób się zachowywać, no bo ludzie po prostu chcą, żebym cię wyrzucił z domu. No ja nie chciałem go wyrzucać, bo nie, nie czułem, że powinienem, tak? Natomiast przyszedł pewien wieczór, no i on dostał ataku schizofrenii takiego konkretnego, jakiego ja nigdy w życiu nie widziałem. I dlatego też rozumiem, że niektórzy mogą mylić schizofrenię, atak schizofrenii z opętaniem. Powiem wam, że jeżeli ktoś nie ma doświadczenia w tych rzeczach, to, to wygląda bardzo podobnie. Natomiast no jednak na tyle inaczej, że osoba, która jest wtajemniczona i w to, i w to, potrafi zobaczyć dosyć sporą różnicę. Zmieniały mu się stany emocjonalne dosłownie z minuty na minutę. Od histerii takiej i przerażenia w oczach i po prostu uciekania przed jakimiś demonami, smokami i tak dalej, do ataku takiego histerycznego śmiechu i w ogóle krzyczenia, że on zrozumiał cały wszechświat, żebyśmy przynieśli mu kartki papieru szybko, bo on musi zapisać sobie, on musi mieć to wszystko zapisane, bo on w końcu rozumie, jak to wszystko działa. No i ten kalejdoskop jego emocji no, był tak szalony, że wtedy ja byłem ze swoim wspólnikiem Mariuszem, no byliśmy przerażeni, nie wiedzieliśmy, co z tym zrobić. I no Siedzieliśmy z nim po prostu, bo no już wyciągnęliśmy go, że tak powiem, z guest house'u, bo ludzie się dziwnie patrzyli. On miał, on zaczął po prostu na tyłku jeździć po podłodze, uciekać przed jakimiś właśnie potworami i demonami, a za chwilę właśnie śmiał się i histerycznie pokazywał palcem. Ja! I w ogóle no, no ciężko jest coś takiego odegrać teraz, nie mogę, no bo wiadomo, no nagrywam vloga, ludzie tutaj są przy basenie, trzymam w jednej ręce kamerę, ale gdybyście to zobaczyli, to troszeczkę to wyglądało tak właśnie jak opętanie, więc na filmach typu horrory, egzorcyzmy to trochę tak wyglądało. A z drugiej strony, no jak ktoś wie, jak wygląda atak schizofrenii, takiego czystego szaleństwa, to właśnie tak to wyglądało. No i to trwało około godzinę czasu i no po tym my już wiedzieliśmy, to była noc, my już wiedzieliśmy wtedy z moim byłym wspólnikiem Mariuszem, że no nie możemy po prostu tego człowieka no zostawić z gośćmi, bo jest osobą niepoczytelną, niebezpieczną. On naprawdę był niebezpieczny. Ta godzinna akcja była bardzo nieprzyjemna, nie da się tego opowiedzieć, trzeba by było to zobaczyć. Natomiast stwierdziliśmy, że spróbujemy pojechać z nim do szpitala. Pojechaliśmy do szpitala, lokalnego filipińskiego szpitala na małej wyspie Siquijor. No i w tym szpitalu niestety odesłali nas z kwitkiem, bo powiedzieli, że oni się nie zajmują przypadkami osób chorych psychicznie. No i nie mogą nam pomóc, więc no zostaliśmy z tym gościem sami. No i nie wiedzieliśmy, co z nim zrobić, tak? Siedzieliśmy z nim do jakiejś drugiej czy trzeciej nad ranem, zmęczeni już bardzo. I on się w miarę uspokoił, już do niego dotarło to, że nie może być w guest house. Zastanawiał się już, co dalej ze sobą robić. No i zaproponowaliśmy mu, żeby przespał się u jakiegoś jednego z naszych znajomych i nie chciał, po prostu nie chciał. Więc na koniec stwierdził, że okej, dobra, on sobie poradzi, żebyśmy już, my możemy iść spać. Ja myślę, że on po prostu widział więcej tego, co jest i nie potrafił sobie z tym poradzić, sprocesować tego, nie był na to przygotowany, właśnie tak jak gdyby urodził się w plemieniu jakimś afrykańskim, gdzieś tam, no to może by go przygotowali i byłby szanowanym członkiem społeczności, bardzo pomocnym i tak dalej. Natomiast no, tutaj akurat w naszym guest house'ie nie był pomocny. Ludzki wzrok widzi tylko zero przecinek zero zero trzydzieści pięć procent całego pola elektromagnetycznego, więc jest to, nie wiem, jedna tysięczna tego, co jest, w sensie takim, co da się sprawdzić i zbadać. Podejrzewam, że jest więcej. No i wydaje mi się, że on widział więcej niż jedną tysięczną, może widział, nie wiem, jedną setną, tak? I go to po prostu rozjebało. Ale żeby ta historia nie była zbyt długa. On się wtedy w nocy spakował, bo my stwierdziliśmy, że nie możemy po prostu sobie pozwolić na to, żeby osoba, która jest no, szalona w dosłownym tego słowa znaczeniu, yy, została no, w guest house pełnym gości. Więc wziął swoje rzeczy, nie chciał w ogóle słuchać nas, czyli pojechać jak-, do jakiegoś innego miejsca, powiedzmy resortu, hotelu. No trochę chcieliśmy zwalić odpowiedzialność, tak, sorry, ale taka prawda. Nie chciał do nikogo z naszych znajomych jechać, stwierdził, że on sobie poradzi i że on jutro po, popłynie na wyspę Dumaguete. Zniknął z wyspy, mija tydzień czasu i dostaje maila od kogoś z jego rodziny. I wiadomość wygląda następująco. Cześć Damian, y, jestem z rodziny, powiedzmy, niech to będzie Marcin, Marcina. Y, Twój guest house to jest ostatnie miejsce, z którego on się z nami kontaktował. Byliśmy z nim umówieni tak, żeby codziennie do nas dzwonił, natomiast już od tygodnia nie mamy z nim, z nim żadnego kontaktu i zaczynamy się martwić. Czy możesz powiedzieć, czy jest u ciebie, czy był, czy wiesz, co się z nim dzieje? Więc odpisałem, opisałem sytuację, co się wydarzyło i że jakiś tydzień czasu zniknął, ale z tego, co mówił, chciał pojechać na inną wyspę. No i to była pierwsza wiadomość, więc później wymieniliśmy jeszcze kilka wiadomości, z których dowiedziałem się właśnie, że on jest osobą, która leczy się na schizofrenię, która regularnie powinna brać leki, która no później moim <laughs> zdaniem ja sobie pomyślałem, że on tak naprawdę nie powinien podróżować. Minął kolejny tydzień, no i Marcin się znalazł, słuchajcie. Marcin to nie było jego imię, ale niech będzie, nie chcę go nazywać non-stop schizofrenik, bo to trochę takie obraźliwe. Znalazł się, znaleziono go w szpitalu psychiatrycznym na wyspie Negros w Dumaguete. Skontaktowała się ze mną jego rodzina, no i zapytali się, czy mógłbym do niego popłynąć na tą wyspę w odwiedziny, bo on bardzo o to prosi, on bardzo by chciał się ze mną spotkać. Więc powiedziałem ok, no i faktycznie popłynąłem w tym szpitalu psychiatrycznym. Zanim, z, zanim go zobaczyłem, to rozmawiałem jeszcze z pielęgniarką, która tam pracowała. No i zapytałem się tej pielęgniarki, czy może mi coś powiedzieć, w jaki sposób go znaleźli, jak on się tutaj w ogóle znalazł. No i ona opowiedziała mi historię, która po prostu, no, wystrzeliła mnie z butów, że tak powiem. Zadzwonił na policję ochroniarz pewnej posesji, bogatego domu, bo zauważył tam nagiego, białego. Ogólnie to Marcin miał dużo szczęścia, że ten ochroniarz go nie zastrzelił, bo na, na początku myślał, że to jest jakiś złodziej bandyta.
I w ogóle, no, już właśnie sięgał po broń, natomiast jak się przyjrzał, zobaczył, co jest grane, to była noc, no to dostrzegł, że to jest obcokrajowiec, biały. Oprócz tego jest cały na golasa, nie ma żadnych ciuchów. No a jak do niego podszedł, to się okazało, że jest cały umorusany w gównie. Ochroniarz stwierdził, że jest to osoba chyba niepoczytalna, jakaś szalona. No i zadzwonił na policję. Policja przyjechała, zabrała go, okazało się faktycznie, że wariat, powiedzmy. No i zabrali go do psychiatryka. Tak znaleźli Marcina. Całe szczęście ten ochroniarz go nie zastrzelił. Dlaczego był umorusany w gównie? No nie wiem, nie wie, on, on sam tego nie wie, bo się go pytałem. No i spotkałem się, przepraszam, spotkałem się z Marcinem po tej rozmowie z tą yy, pielęgniarką. No i pytam się Marcina, ty, co się dzieje? O co chodzi? On już w ogóle zupełnie inny człowiek. Spokojny, widać, że taki leki go, powiedzmy, wyprostowały. Tak. I on mówi, Damian, wiesz co? Ja nie wiem, co się działo w ogóle, nie? Ja nic nie pamiętam z tego, co było pięć dni. Ja pamiętam tylko to, że no już jak od kiedy jestem w szpitalu, to pamiętam. A wcześniejszą rzecz, jaką pamiętam, to to, że właśnie od ciebie z wyspy wypływałem. No i ten tydzień to było około tygodnia jego czasu zaginiony, może dziesięć dni, może ciutkę dłużej, coś takiego. On w ogóle nie pamiętał, co, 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 co się działo. Całkowicie wymazany film. Zero świadomości tego, co zrobił, gdzie był. No, nie znaleźli przy nim niczego. Był całkowicie goły, umorusany gównem. Sorry, że się śmieję, ale to jest naprawdę, no, <laughs> trochę śmieszne, choć też trochę smutne. Lekarze stwierdzili, że on jest osobą zbyt szaloną, żeby go puścić samego, więc jeżeli chcą, żeby on wyszedł ze szpitala, wrócił do Polski, no to ktoś go musi odebrać, więc rodzina stwierdziła, że przyjedzie po niego ktoś z rodziny. Gdyby urodził się w jakimś plemieniu, gdzie szaman by widział w nim wartość, a nie szaleństwo, no to raczej by do tego nie doszło, że gdzieś umorusany gównem jakiś ochroniarz go znajduje i kończy w psychiatryku. Atak schizofrenii to jest ten moment, w którym człowiek zaczyna widzieć więcej tego, co faktycznie jest. Może widzieć różne byty, duchy, inne wymiary, rzeczy, które niekoniecznie są jakimś wymysłem, fantazją, tylko nie są po prostu dla tego wymiaru jakby, ale on je widzi. Natomiast opętanie różni się tym, że jeden z tych bytów chce Wejść w nasze ciało i przejąć nad nim kontrolę. Także to nie jest tak, że osoba chora psychicznie, powiedzmy schizofrenik, tworzy jakieś fantazje. Nie! Te fantazje tutaj są wszędzie, naokoło, teraz nawet. To tylko my ich nie widzimy, ja ich nie widzę, bo mam takie, a nie inne spektrum widzenia, tak? Jakby mi się to spektrum poszerzyło, no to w tym momencie pewnie widziałbym inne byty, inne wymiary i może równoległą ziemię, na której istnieją jakieś inne linie czasowe i tak dalej. No ale pewnie bym zwariował, gdybym nie był na to przygotowany. Takie jest moje zdanie na ten temat.